Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Solak, a to jest kolejny odcinek z gry Hitman Rozgrzeszenie. Tak, dokładnie tak. Odcinek trzeci. Eee, no więc tak, e, zaczynamy tutaj, gdzie skończyliśmy, ponieważ eee, gra nie ma takiej możliwości, żeby skończyć, zapisać sobie i wyjść z gry, tylko po prostu musimy od nowa rozpoczynać całą misję. Więc y, jeżeli już zacznę, to będę kontynuował. Mm, dobrze, co my tam mamy?
Jakoś w to wątpię.
Musimy się rozejrzeć, co tam ciekawego jest. Dobrze, nasz cel, obecny nasz cel. Yy, nie tak, nie tak, o tak, tak.
Gwatemalska. Hej! Kucharz zna się na kawie.
Yy, dobrze, dobrze, dobrze. A może jeszcze wejdziemy sobie na chwilę tutaj. Co tu mam ciekawego w ogóle? Kom... Aha. Nic w sumie ciekawego. O! O, proszę bardzo, aktywo.
Aktywowano punkt kontrolny.
Tak.
Jeśli zginiesz lub postanowisz zacząć od nowa, pojawisz się tutaj.
Środki nasenne, pięknie. Co tu jeszcze jest ciekawego? Nie ma nic, okej. To możemy się zwijać do tej kawy, żeby to wrzucić. No tu też nie ma nic ciekawego. Kurwa. Dobra, nic, nic, nic nie mamy. Oj. O, fuck, nie, no. Jaja se robisz, akurat teraz. Ty chamie.
No tak, tak, spoko.
Alfa, powtórz. Śpi? Jak się nazywa? Greenberg?
Spoko, tylko że akurat mogłem to zrobić kapkę wcześniej. By było dużo lepiej, a tak to będziemy musieli czekać aż... Ojej, ej, ej. Aż mu się zachce pić znowu. Takie lubię skradanki. O, a może jednak... Może jednak będzie chciał. Oczywiście yy, gram pierwszy raz.
Reflux. Mój wrzód żołądka nie polubił się z tą ostatnią filiżanką. Nie rozpraszać się, ludzie! Mam ważną sprawę do ochrony bramy.
Mhm. Czyli już wypił, tak? Tak. Możemy przeskoczyć przez to? Kurwa, no nie możemy. Dobra, jakoś przemknęliśmy.
Skurcze. O, muszę usiąść.
Aj, nie tak, nie tak, nie tak, kurwa, nie tak.
Ta to wściekłość, a ta ból.
No, fuck. Wreszcie, wreszcie, wreszcie. Tylko szkoda, bo ja tak tego nie chciałem załatwić, no ale cóż. Cholernie dobra kawa, okej. Można i tak. O, tu możemy nawet w szafie tak. Spoko, fajnie, fajnie, fajnie. Podoba mi się. No ale właśnie to są takie y, smaczki tej gry po prostu. Karta F. Jest, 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 jest. Pięknie. I co teraz? I co teraz? Możemy tędy przejść? O, proszę bardzo. Nie musieliśmy nawet się tak, nie musieliśmy tak ryzykować nawet. No więc yy, gdzie jest nasze wyjście? Bo nie widzę. U góry?
Czyżby u góry?
Jeśli twój wynik jest wystarczająco wysoki, odblokujesz technikę zabójcy.
Tak.
Zajrzyj do notatnika, by sprawdzić swój wynik i co odblokujesz jako następne.
Zakładka ocen tam była, tak? Dobrze przeczytałem?
Jak twierdzi szef wydziału I C A, Benjamin Travis, moja dotychczasowa opiekunka Diana Burnwood dopuściła się zdrady i porwała ważną dla agencji osobę.
Nie, co ty mi czytasz w ogóle? Nie czytaj mi kurwa tego, no.
Dziewczynę imieniem Victoria. Mój cel.
Mhm, no to ładnie, ja mam pięć dwieście, ale... Ale to dlatego akurat, że... Że miałem te minus tysiąc pięćset.
Jak twierdzi szef wydziału I C A, Benjamin Travis,
Może nie chcę, żeby on mi tego czytał. Dobrze, ale ogólnie mamy wejść na górę. Czyli mamy ten jakby drugi chapter, tak? A czasu jest... Nie, czasu jeszcze dużo. Dużo jest. Dobrze, dobrze.
cel jest blisko.
Dobra robota, czterdzieści siedem. Pamiętaj, Diana sama się o to prosiła. Zdradziła nas, agencję, kodeks, wszystko, co dla nas ważne. Jest zbyt niebezpieczna, by mogła żyć. Pomyśl o tym, gdy będziesz pociągał za spust.
Mhm. Nic, teraz po prostu nic nie możemy zrobić oprócz... Aj, klatki. Oprócz samego chodzenia. Nie możemy się skradać ani nic. A, mamy słynną scenkę z trailera. Oj, nie poczekałeś, agencie czterdzieści siedem. Nieładnie. Oj, fuck.
czterdzieści siedem. czterdzieści siedem.
Zgłoś się, czterdzieści siedem.
Powinienem cię zabić. Czemu to zrobiłaś?
czterdzieści siedem! Cholera, czemu to nie działa?
Wszyscy mamy jakieś granice, nawet ty, czterdzieści siedem. Kiedyś mieliśmy honor.
Diano, ja...
Nie. Musiałam zabrać ją od lekarzy. Wiedziałam, że zrozumiesz.
Kurwa, coś jest nie tak.
Nie przeżyjesz długo.
Proszę, nie mam czasu.
Nadal masz szansę.
W moim szlafroku list. Idź już. Weź dziewczynkę i uciekaj. Zanim Travis się dowie. Nie pozwól, żeby stała się tobą. Obiecaj.
Obiecuję.
Ciężkie brzemię odblokowano. Jest, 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 jest. Wybiec sprintem?
Bieganie jest głośne i ułatwia przeciwnikom dostrzeżenie cię.
Dobrze, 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 dobrze. Teraz ewakuacja. Gdzie mamy się ewakuować w ogóle? Ja nic nie wiem, nic nie wiem, ludzie. O, co jest? Kurde. Ej no, hello, hello. Gubię się jak debil. I nie wiem, gdzie iść właściwie. Możemy wrócić? Kurwa, nie możemy wrócić. No co za... Czy ja czegoś nie dostrzegam? Może jest jakiś szyb wentylacyjny? O Boże, nie! Nie! Tego nie było! Tego kurwa nie było. Klatki, klatki, zajebiście. Mm. Ale poza fajnie. Dobrze, tu coś się nam przyda? Właściwie to czego my jesteśmy z lufami? Nie. Schowamy sobie.
Agent czterdzieści siedem może pokonywać przeciwników szybko i z ogromną precyzją. Pamiętaj, że gdy skupiasz się na celach, bardzo szybko zużywasz instynkt.
Hmm. No jak ja mam ich teraz obejść? Kurde mać.
Obróć kamerę, by skupić ją na przeciwniku, a następnie namierz cel. Śmiertelne obrażenia. Skup się na następnym przeciwniku.
Ale wypierd.
Śmiertelne obrażenia. Pokonano wszystkich przeciwników. Teraz wykonaj atak.
O kurwa, ale wypierdolcie. Czyli po prostu z hukiem mamy. O, to mi się podoba, to jest wypierdolcie. O, coś tu jest. O nie, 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 tylko taki odblask. Dobrze, mamy tu coś jeszcze, ten, ten, tego, ten, tego? Nie. E, właściwie to nie wiem, czy chować. Bo właściwie to my nie mamy tutaj gdzie ich schować nawet. Więc pojebiemy to i normalnie sobie wyjdziemy. O, mamy możliwość przestania. O, to bardzo fajne. I przydatne na pewno. Widzę dużo, dużo, dużo masę usprawnień jest, jeżeli chodzi o nowego Hitmana.
Wiesz, kim jestem.
Wiem. Ona nie żyje, prawda?
Chodź, trzymaj się blisko.
Dokąd idziemy?
Wsiadaj. Zrobione.
Doskonała robota, czterdzieści siedem. Zaprowadź dziewczynę do punktu zbornego.
Co robisz?
Czego agencja od ciebie chce?
Nie wiem, może mam... A!
Diana zrobiła to dla ciebie. Dlaczego?
Proszę, była moją jedyną przyjaciółką. Zabrała mnie od lekarzy.
Opowiedz mi o lekarzach.
Nie wiem, wszystko jest mgliste. Jak zły sen. Dlaczego?
Musimy już iść.
Proszę pana, nikogo nie ma. Cel zdezerterował.
Jasny szlak! Obawiałem się, że nie da rady. Mają się tym zająć wszyscy agenci, słyszysz, Jay? Znajdźcie czterdzieści siedem, nim się nam wymknie.
Czyli teraz mamy agencję teraz na karku jeszcze w dodatku. No nieźle. Jest! Jest! Tak występ-, tak wyglądała nasza pierwsza misja. Zaraz sobie ją podsumujemy. Mm. No dobrze, a następne? Aha, to jeszcze nie. Specjalista, no okej, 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 no może być. Oj. Zauważono, kurde, to mi wszystko niszczy. Masakra. Mm. Mm. Fuck me. Dobrze, tylko że ja nie chcę kontynuować teraz. Ja bym chciał przerwać do ciulaska. No ale nic. Yy, zobaczymy po tym. Jeszcze jest troszkę czasu. Zobaczymy, co tam mamy. Mhm. Kameleon nie ukończono? Fuck! Nic, trudno. Mhm. Dobrze, tak wygląda... Nie, jeszcze nie dojechałem do końca chyba. Tak. No. Okej, dobrze, tak wygląda pierwsza misja w grze Hitman Rozgrzeszenie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Dzisiaj na króciutko. A to dlatego, iż nie chcę rozpoczynać nowej misji z połowicznym let's playem, że tak powiem. Dlatego tego sobie urwiemy ciut wcześniej. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Pamiętajcie, że możecie mnie zalajkować, czy też ocenić film i też zasubskrybować, jeżeli mnie oglądałeś pierwszy raz. I to chyba tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Narazka.